Cześć! Z tej strony Mateusz. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć, ale również pokazać, jak będzie wyglądała książka, na którą część z Was już pewnie czeka, czyli Czas to pieniądz. Od strony technicznej książka będzie miała około dwieście pięćdziesiąt stron i podzielona będzie na cztery rozdziały. Format, tak jak widać, nie będzie ani za mała, ani za duża. Będzie mierzyła siedemnaście na dwadzieścia cztery centymetry, czyli jest to taki fajniutki format, <clears throat> który można ze sobą zabrać z domu, wrzucić sobie do plecaka albo do torby w drodze do pracy. Więc mam nadzieję, że będzie mogła Wam również służyć jako towarzysz podróży, taki codzienny. Pod kątem treści podzieliłem ją na cztery rozdziały. Pierwszy rozdział jest to wiedza. Wiedzy o zegarkach jest teoretycznie dużo. Jest wiedza w internecie, są książki, są magazyny i gazety. Problem polega na tym, że ta wiedza jest mocno rozrzucona. Nie ma właściwie miejsc, które zgromadziłyby ją całą w jednym obszarze, tak aby było łatwo dostępna i aby nie trzeba było szukać jej po różnych stronach, grupach i forach. Ta książka ma na celu właśnie pomóc Wam w usystematyzowaniu tej wiedzy i w łatwiejszym do niej dostępie, ewentualnie też selekcji tego, co warto czytać, a co można sobie odpuścić. Drugi rozdział nazywa się Kolekcjonerzy i kolekcjonerstwo. To znaczy tytuł jest nieco inny, ale nie chcę zdradzać tajemnicy. W tym rozdziale będę mówił o tym, jak budować kolekcję, na czym się skupić, czego się wystrzegać, aby nasza kolekcja była wartościowa, ciekawa. Będę poruszał też zagadnienia z pogranicza kolekcjonerstwa i inwestycji. Będziemy rozmawiali o tym, czy zegarki nadają się na narzędzia inwestycyjne, czy są dobrą inwestycją, a jeśli tak, to w jakie zegarki warto inwestować, co warto kupić z perspektywą dłuższego terminu, co warto kupić na jakąś nawet szybką spekulację, szybki zarobek. Myślę, że są to w dzisiejszych czasach dość ciekawe tematy, szczególnie <clears throat> kiedy popatrzymy, co się dzieje na rynku różnych aktywów.
Rozdział trzeci jest to handel, czyli typowo zagadnienie sprzedaży i kupna zegarków. Tutaj, czerpiąc też z własnego doświadczenia i moich kolegów, będę starał się przekazać, jak być dobrym, skutecznym i uczciwym sprzedawcą. Będę rozmawiał o tym, czy zegarki są dobrą drogą zawodową, czy da się z tego <clears throat> godnie żyć, czy da się na tym zarabiać. A jeśli tak, <clears throat> jak zacząć przygodę ze sprzedażą zegarków, aby była ona nie tylko zyskowna, ale również etyczna, ciekawa, aby to była fajna praca. Jeśli ktoś z Was zdecydowałby się na obranie takiej ścieżki zawodowej lub na przykład zmianę swojej obecnej profesji. I na końcu rozdział czwarty. Być może najciekawszy, bo <clears throat> najmniej oczywisty, najbardziej zróżnicowany, ponieważ w czwartym rozdziale opisuję wszystkie działania alternatywne, jakie wiążą się z zegarkami. Czyli będzie to zarówno tematyka zegarmistrzostwa, tematyka renowacji, szycia pasków na zamówienie, organizacji różnego typu targów, eventów, wydarzeń o tematyce zegarkowej, również takie zagadnienia jak prowadzenie kanału na YouTubie o tematyce zegarkowej i wiele, wiele innych. Tam będę również poruszał to, czym ja się zajmuję, czyli pisanie publikacji książek o tematyce horologicznej. To jest dla mnie szczególnie bliskie zagadnienie i poświęcę mu dużo czasu również pod kątem biznesowym. Czy jest to zajęcie opłacalne, czy jest to tylko hobby. Na końcu książki znajdziecie jeszcze parę fajnych dodatków, na przykład yy, przydatne kontakty i adresy. Będą wymienieni wszyscy ci, którzy znajdą się w treści książki, ale również inne firmy działające na naszym krajowym rynku. Więc taki poradnik i katalog także może się przydać, jeśli akurat będziecie szukać kogoś z danej tematyki, czyichś usług lub pomocy. Słuchajcie, mam nadzieję, że książka Wam się spodoba. Jest początek października. Książka będzie wydrukowana dopiero w drugiej połowie listopada i wtedy razem z firmą Inker, która pomaga mi w dystrybucji, będziemy wysyłać do Was książki. Na pewno trafią do Was pod koniec listopada, a z całą pewnością przed świętami, więc mam nadzieję, że będzie to fajny prezent w tym roku i wiedza, która się tam znajduje, w jakiś sposób Wam się przyda, poprawi Wasze życie i będziecie mieli z tego pożytek, frajdę i trochę radości z czytania.
Dzięki i do usłyszenia. Mateusz.